Cześć, ja jestem Elf TV, a mój sim właśnie pisze raport na policję o simie Stel. Żeby tutaj mu się raporty poprawiły o sąsiedzie, którym właśnie mamy kiepskie relacje, on jest sławny dosyć, więc trzeba to poprawić. Dobra, kupiłem mu, jak widzicie, ten gabinet. Trochę szczytowałem, trochę nie. Trochę szczytowany, a trochę nieszczytowany. Trochę, wiecie, sprzedałem rzeczy, które miałem, albo coś zarobiłem, a trochę, no, musiałem kodami sobie pomóc. Bo bym nigdy na to nie uzbierał. Wiecie, ile to kosztowało? Ponad 7000. Bez komputera oczywiście. Dobra, co on robi? Kąpie się, okej. Utrata przyjaciela. Nie wiem do kogo. Właśnie, on tutaj. Tutaj z tą swoją, on tutaj partnerka w tej karierze ma super relacje i tutaj są przyjaciółmi i są w sobie zauroczeni, a z tą Molly są wrogami. No. Kąpiel z kaczuszką, super. Dobra. Co tutaj? Nie, przygotuj sok. Lepsze są rzeczy. Możemy pojechać do restauracji. Będzie ciekawszy odcinek. Myśl. Simie. Tutaj chcemy jeść w tej najtańszej, ale tamta już będzie zamknięta, tak? Tak. Więc jedz tutaj samotnie. Jedz tutaj samotnie. Dobra. Już mogliśmy kogoś zaprosić. Ale dobra już. Nieważne. Dobra. On tutaj sobie je. Kupić coś z talonu. Dobra, mamy jakieś talony? Na spa chyba mamy talon. Tak. Co to zrobią te śmieci tutaj? Wywal to. I do domu. Mamy jedną gwiazdkę, a ten Christopher ma już 3. Przydałoby się z nim też relacje jakieś poprawić.
I tak. Śpi do 7. Pracę zaczynamy. My jesteśmy porucznikiem. No dobra, może dzisiaj awansujemy. On by bardzo chciał awansować. Stróżem prawa, 5. poziom. No. Śpi. Do 7. Dobra. No. Rodzina. O! Aha. Nieważne. Obejrzeć film. Tylko teraz pewnie już nie wiem, o której będą mieć filmy. Następne wydarzenie o 17. Dobrze, że piszą. A my, uwaga, co tutaj jest? Niewyspany. A, tanie łóżko. A my kończymy o 15, czyli będziemy mogli tam iść. Może nawet na Blair. Dobra, wstań. Tutaj tak. Pościel. Wytnij talon. Bo bardzo by chciał tutaj coś też kupić z tego talonu. Może nie głupi pomysł. Może na spa jakiś będzie. Albo na ziemniaki jak ostatnio. Mamy talon. Kupon na abstrakcję. Nie. Powiedziałem na. Dobra. Śmieci wywalę. Może powinienem tutaj, bo on stąd je wziął. Więc żeby on się nie zdziwił, że nagle śmieci nie ma, bo my o nim raport pisaliśmy. Ale wyszło, że chyba jest w miarę uczciwym obywatelem, chociaż ja nie wiem, co on tam robi. Może coś złego? Wiecie, jest jakimś szefem jakiejś tam organizacji przestępczej. Wiecie, udaje takiego. To sprzedamy, bo i tak się tego nie możemy nauczyć. Dziecko w drodze, czujne przygotowania. To sobie damy może... Czekajcie, nie mamy tutaj żadnego regału na książki, no chyba nie. To się kupi! Dobra. Komody. Komody.
Gdzie będzie regał w gabinecie? No tak. Półki na książki. Drogi był ten gabinet strasznie. Aż kodami sobie musiałem pomóc. Może nie powinienem się przyznawać. Dobra. Dam to tutaj. I mamy tutaj książki. Czekaj, czekaj! O, dobra, myślałem, że już dojechał. I lubię w ogóle patrzeć, jak oni jadą tymi samochodami. Po pracy może do spa pójdzie. Jak się dobrze spiszesz. Jeżeli awansuje. Przewalimy premię. <laughs> Może nie. Dobra, biznes jak zwykle. No dobra, może być. Nie wiem, czy mu tutaj to wystarczy. Ale chyba tak, powinno wystarczyć. Tak, wystarczy spokojnie. Dobra. Dobra, możemy już mu dać wyluzuj. Gdzie no? Może nie powinien. Dobra. Już ma tutaj ten maksymalne. Dobra rozrywka. No właśnie, bawi się dobrze i odpręża. Skończył pracę. Wydział operacyjny przewiduje dla Sima Elf TV wielkie sprawy i chce mu znaleźć godne zajęcie. Mam nadzieję, że będzie godnie płatne. Śliskie typy z wywiadu pragną, żeby Sim Elf dołączył do nich jako agent specjalny. Wydział śledczy także chce włączyć Sima Elf do zespołu. Musi doskonalić swoje myślenie logiczne i rozwijać umiejętności malowania, aby lepiej ilustrować miejsce zbrodni. Kim będzie? Agentem specjalnym czy śledczym analitykiem? No w sumie on lubi malować, nie? Patrzeć w teleskop też. A co robi taki agent specjalny? Nie wiem. Dajmy śledczy analityk. Ekspert podsłuchu. O, fajnie. Tam podsłuchuje jakichś ludzi. Dzięki nowoczesnej technologii wywiadowczej możesz nagrywać rozmowy złoczyńców, przesłuchiwać taśm. Przesłuchiwacz taśm spędza długie, żmudne godziny ze swoim partnerem, wykorzystując logikę.
Do analizy działań przestępców. Słuchaj uważnie. Nigdy nie wiadomo, co ktoś mógł powiedzieć. No właśnie. A w ogóle ta nasza partnerka, to ona jest na pierwszym poziomie dopiero. To jest takie nie za bardzo. W ogóle nie awansowuje. A ja my do spa mieliśmy jechać po pracy. Kupimy. Zobaczycie. Ekspres! Kupimy ekspres. Wypij. I jedziemy do spa. Żeby tutaj mu nie był zmęczony. I do spa. A jak... A potem do kina. Chociaż może od razu powinniśmy do kina, czy dojedziemy. Albo... Czekajcie, czekajcie. Pakietów nie ma. Znaczy są, ale nie ma kasy. No dobra. Wiecie co? Może najpierw zwiedzaj teatr, żeby potem się nie okazało, że będzie spóźniony ten film. Bo za długo będzie w tym spa. Nie, już! Wybierz się na film. Nie wiem. Te tytuły są ekstra. Widać, że ktoś się przyłożył wymyślając je.
Devgel, Ujinap.
Nie, zmęczeni będziemy, chyba nie zdążymy do spa skoczyć. Nie no, oby nie. Nie, jeszcze pospałem. Dobra, nie. Do domu. Jak się wyśpię, pojedziemy do spa. Zachowaj się niegrzecznie, okej. Będziemy źli. O, położył się spać. Do 6:00, do pełnego wypoczynku. Może przed pracą pójdzie do spa. Spędzić czas z Blair. Może być.
No, latarnię widzimy. Tutaj jest. No, otwarty świat jest fajny, chociaż The Sims 4 też nie jest złe. No, też nie jest złe. Za 9 godzin do pracy. I tak, praca. Logika doszła. Też już wcześniej była. Ekspert podsłuchowy. No to ma pracę. Przeszukuje złoczyńców. Przesłuchuje. Malować lubi. Chociaż jeszcze mu pewnie na następnym poziomie dojdzie to malowanie. Ćwicz malowanie. Dobra. Dobra widzowie, ale ja już kończę ten odcinek. Pa, pa!